Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Trochę mnie nie było i nagrywamy z innej perspektywy, bo Kuba mi zniszczył statyw. No ale dobra, nieważne, mam przed sobą najnowszy Just Kick It, który będzie u nas w Polsce dopiero pierwszego lutego. A ja dzięki Panini z Niemiec dostałem właśnie już dwa numery. Jeden numer sobie zostawię, bo chcę sobie go otworzyć na TikToku, a drugi numer otworzę sobie właśnie tutaj. No to lecimy. Mamy tutaj, już wam pokazuję, Żanka robi za mój statyw, więc będziesz robiła przybliżenia, w sensie wiesz, o co chodzi na karty. <laughs> E, mamy tutaj limitkę Davisa. Mamy limitkę Davisa z Bayernu Monachium, oczywiście jeszcze FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa. Są dwie saszetki, które sobie zaraz otworzymy. No i zobaczymy tak na szybko, co ciekawego w gazecie i co będzie w następnej. Gazeta jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, numer pierwszy, dwudziesty drugi rok. I zobaczymy, co ciekawego. Tu mamy reklamę tego albumu z naklejkami, który już wam pokazywałem. Złoty but dla Roberta Lewandowskiego. Złoty chłopak. A no właśnie, tu ci co dostali złote piłki, czyli przeważnie Leo Messi. No oczywiście, że Leo Messi. Dobra, tu już wiadomo, o co chodzi. O tym panu nie będziemy rozmawiać. Dobijają się do reprezentacji. Dobra, tu mamy kolekcjoner rekordów, Robert Lewandowski, Leo Messi. No tutaj zapamiętacie te nazwiska. No właśnie. Dobra, lecimy dalej. Nasz rodzynek. Ty, ja już myślałem, że to jest wiesz kto. <laughs> Kuba, ale wiesz który Kuba, co nie? Nie będziemy mówić głośno. Dobra, tu mamy plakaty Haalanda, Zieliński, Vlahović. O, Manchester United, więc fajnie. Tu jeszcze Mbappe i reprezentacja Polski. Zaraz, Kubusiu, dostaniesz, poczekaj sekundkę.
Najpierw wytrzyj rączki.
No, bo Kuba zjadł, musieliśmy go troszkę przekupić. No i oczywiście jest, są zabawy, zmiana warty, P K O Ekstraklasie.
Za chwilkę. Nie wycieraj się o mnie.
No bo <laughs> Kubu, fajnie wyglądasz. Fajnie wyglądasz. Zapaść mistrza. Boruc. I zaraz zobaczymy tu wasze prace. Poczekaj jeszcze sekundę, Kubusiu. Najlepsi piłkarze w FIFA dwadzieścia dwa. I zobaczymy, co będzie w następnej gazecie tutaj. I następna gazetka będzie piętnastego marca. A dostaniemy, no w sumie no nic ciekawego, bo dostaniemy jakieś, no, dwie karty, taki zestaw sędziowski, bez żadnych kart. Ale wiecie, tutaj się różnie, różne rzeczy działy. Zaraz, poczekaj, synuś. Mama robi za statyw. No co, nie nagrywaj jego. I z tyłu widokówki Szczęsny, Dybala, Salah i Glik. Dobra, na szyb... Poczekaj, Kuba, jeszcze sekundkę. Otworzymy tylko saszetki, zobaczymy, co ciekawego trafi. Ostatnio w jakiejś gazecie trafiłem nawet rarkę, o dziwo. I zobacz... A, już myślałem, że coś będzie. Dobra. Poczekaj sekundkę, Kubusiu. Kuba jest tutaj niecierpliwy. Zobaczymy, czy coś ciekawego tu wpadnie. Tutaj jest karta Tytan i Dominator Karim Benzema.
Wybaczcie za Kubusia. Kubuś, nie zrobiłeś bam. <laughs> Nie ściemniaj.
Ściemniać.
Już i Salah na karcie bazowej. Kuba, on jest śpiący, zaraz go położymy. Karta tytanowa i Dominator Lukaku. Także tą gazetkę dostaniecie pierwszego lutego. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję firmie Panini z Niemiec za tą przesyłkę. To było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Nie płacz, Kubusiu, już idziemy. Cześć!